Cześć, z tej strony Sławek i witam Was na kanale Autobusy. W dzisiejszym odcinku przedstawimy sobie zestawienie największych silników, jakie możemy spotkać w autobusach dalekobieżnych oraz tych miastowych. Jeżeli myślicie, że Passat dwa zero T D I z mocą stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych to dużo, to grubo się tutaj mylicie. W dzisiejszym zestawieniu przedstawię Wam największe silniki w historii i wartości w granicach pół tysiąca koni mechanicznych nie będą tutaj niczym zaskakującym. Omówimy sobie również na tyle, na ile jest to możliwe, pojemność czy spalanie danego silnika. Zachęcam więc do obejrzenia do samego końca, bo na końcu przygotowałem dla Was coś specjalnego. Myślę, że będzie naprawdę ciekawie dla każdego fana motoryzacji, tak więc wsiadamy i jedziemy. Chciałbym jeszcze tylko podziękować patronom za wspieranie kanału Autobusy i przypominam, że dla patronów przygotowane są specjalne upominki w postaci kart patrona oraz miejsce w autobusie patronów w banerze kanału. Zapraszam. Jeśli film Ci się spodoba, to będzie mi miło, jeśli go ocenisz, skomentujesz i udostępnisz dalej. W tym zestawieniu uwzględniłem autobusy dalekobieżne, czyli autokary, które swoimi rozmiarami robią ogromne wrażenie, ale również i autobusy miejskie, które również w tym zestawieniu powinny się znaleźć i które również legitymują się sporymi mocami. Zaczniemy sobie z grubej rury, ponieważ od Neoplana N pięćset szesnaście, czyli drugiej generacji, która była produkowana w latach od dwa tysiące czwartego roku do dwa tysiące piętnastego. Jest to autokar naprawdę wysokiej klasy i robiący ogromne wrażenie, a punktem wyróżniającym ten model jest skośna szyba nad kabiną kierowcy, która wygląda bardzo ciekawie z punktu widzenia pasażera. Zależnie od wersji był on długi na trzynaście lub na czternaście metrów, a szeroki na dwa i pół metra. Uzyskał on tytuł autobusu roku dwa tysiące szóstego. Jednakże przejdźmy tutaj do najważniejszego, czyli do serducha tego Neoplana. Pod jego maską znajdziemy silnik M A N Common Rail Turbo Diesel z mocą na poziomie czterystu sześćdziesięciu koni mechanicznych, chociaż spotkać można było dwie wersje, bo jeszcze jedną z mocą czterystu osiemdziesięciu koni mechanicznych. Pojemność tego silnika wynosiła dwanaście i osiem dziesiątych litra, a zblokowane to było z dwunastobiegową półautomatyczną skrzynią biegów. Oczywiście taki kolos musi swoje palić i deklarowane spalanie jest na poziomie dwudziestu czterech litrów, ale myślę, że spokojnie te wartości sięgają, jak nie przekraczają trzydziestu litrów. Cena takiego Neoplana to około trzysta do trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych, jeśli mówimy o szesnastolatku z przebiegiem w okolicach ośmiuset tysięcy kilometrów. Jest on oczywiście trzyosiowy i posiada w środku sześćdziesiąt jeden miejsc. Jak to mówią, bez gwiazdy nie ma jazdy, tak więc sprawnie przechodzimy do Mercedesa, a jako przykład możemy wziąć sobie tutaj model O trzysta pięćdziesiąt R H D pierwszej generacji. Był on produkowany od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego.
Autobus ten cieszył się sporym zainteresowaniem, ponieważ już w dwa tysiące czwartym roku, po dwunastu latach produkcji, z linii zjechał dziesięciotysięczny egzemplarz. Co ciekawe, w internecie można znaleźć informacje odnośnie tego, że trzy sztuki tego autobusu powstały u nas w Polsce, a dokładniej w Autosanie w Sanoku. Aczkolwiek nie jest to do końca prawdą, ponieważ sięgając u źródła, czyli książki, która jest poświęcona Autosanowi, wynika, iż w Sanoku powstały cztery takie Mercedesy, jeden w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym, a trzy w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym. No dobrze, ale skoro już wiemy co nieco o tym autobusie, to przejdźmy do konkretów, czyli jaką mocą legitymował się ten Mercedes, a pod jego maską można było znaleźć silnik Mercedes-Benz O M cztery pięć siedem L A, a generował on czterysta dwadzieścia jeden lub czterysta dwadzieścia dwa konie mechaniczne, zależnie od źródła. Silnik to oczywiście dwunastolitrowy diesel spełniający normę spalin Euro cztery. Jego deklarowane spalanie to dwadzieścia sześć litrów na sto kilometrów, jednakże jak to ze spalaniem bywa, jest to zależne od wielu czynników. Tak na chwilę odbiegając od tematu poszczególnego modelu, ciekawą kwestią jest faktyczna moc poszczególnych autobusów, z uwagi na to, iż jak wiadomo, producenci podają różne wartości deklarowane, które często rozjeżdżają się z rzeczywistością w przypadku aut osobowych, ponieważ często gęsto auto na hamowni pokazuje mniej lub więcej mocy niż podaje dany producent. Osobiście ciekawi mnie faktyczna moc, którą posiada poszczególny autobus. I w przypadku autobusów musimy wierzyć na słowo producentowi, ponieważ autobus autobusowi nierówny, a niestety w przeciwieństwie do aut osobowych nie znajdziemy zbyt wielu hamowni dostosowanych pod autobusy i też rzadko kto kiedy zdecyduje się, aby na taką hamownię się udać i sprawdzić rzeczywistą moc autobusu. Wracając do dzisiejszego zestawienia, przedstawimy sobie teraz autobus miejski dla odmiany. Co ciekawe, rozpoczniemy sobie ten segment autobusów nie od autobusu miejskiego przegubowego, od zwykłego, tylko w dłuższej wersji. Przykładem takiego autobusu jest Solaris Urbino piętnaście trzeciej generacji. Mowa o konkretnym modelu z oznaczeniem taborowym sto dziewiętnaście z Legnicy. Ten jamnik posiada silnik D A F A o oznaczeniu P R dwa sześć pięć U i jest to oczywiście silnik diesla. Legitymuje się on mocą trzystu sześćdziesięciu koni mechanicznych, a sam silnik jest turbodoładowany. Jego pojemność na tle innych dzisiejszych może nie jest ogromna, bo wynosi zaledwie dziewięć i dwie dziesiąte litra, ale mocowo z pewnością posiadając trójkę z przodu, przy liczbie koni na pewno się wyróżnia i moment obrotowy to tysiąc czterysta pięćdziesiąt niutonometrów. A jeśli jesteśmy już przy jamnikach, trzeba również wspomnieć o Solarisie Urbino osiemnaście, również trzeciej generacji. Jest to autobus przegubowy, który posiada silnik diesla o pojemności dziesięć i osiem dziesiątych litra. Oznaczenie tego silnika to M X jedenaście dwieście siedemdziesiąt jeden. No i teraz oczywiście najciekawsza część. Legitymuje się on mocą trzystu sześćdziesięciu ośmiu koni mechanicznych i momentem obrotowym na poziomie tysiąca sześciuset niutonometrów.
Silnik jest oczywiście turbodoładowany i spełnia normę emisji spalin Euro sześć, a wszystko to jest blokowane z automatyczną skrzynią biegów Voith D osiem pięć cztery sześć. Miasto, gdzie możemy przykładowo spotkać ten model, to chociażby Bydgoszcz w charakterystycznym niebieskim malowaniu. Jednakże silnik ten możemy znaleźć również w autobusie Otokar Kent C przegubowym o długości prawie dziewiętnastu metrów z roku dwa tysiące piętnastego. Taka mała ciekawostka. Kolejnym przegubowcem, który pochodzi ze starej szkoły i jest równocześnie jednym z najstarszych w tym zestawieniu, to Ikarus dwieście osiemdziesiąt trzydzieści siedem, posiadający silnik Mana D dwa osiem sześć sześć T U H. Autobus ten wszedł do sprzedaży w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim i był produkowany tylko przez rok, ponieważ zakończyli produkcję w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. A silnik wraz z turbodoładowaniem legitymował się mocą trzystu dziesięciu koni mechanicznych. Autobus ten posiadał trzybiegową automatyczną skrzynię biegów Voith, ale również można było w nim znaleźć skrzynię biegów Z F-a. Pojemność silnika wynosiła natomiast dwanaście litrów i posiadał on sześć cylindrów. Jeździł on między innymi w Warszawie, w Łodzi, Bielsko-Białej czy też w Olsztynie. No dobrze, ale powróćmy do prawdziwych gigantów pod względem mocy czy też pojemności. Przykładem autobusu, który swoją mocą robi spore wrażenie, to Irizar i sześć piętnaście trzy siedem. Irizar jest produkowany w Hiszpanii, a jego premiera miała miejsce w dwa tysiące dziesiątym roku. Jest to wysokopokładowy autokar, który jest w stanie pomieścić sześćdziesięciu siedmiu pasażerów na swoim pokładzie. Producenci nie szczędzili tutaj również na mocy, gdyż autokar ten jest wpisywany w segment premium, a pod jego maską znajdziemy silnik D A F-a M X trzynaście trzysta czterdzieści. Silnik ten legitymuje się zawrotną mocą czterystu sześćdziesięciu dwóch koni mechanicznych, a jego pojemność wynosi dwanaście i dziewięć dziesiątych litra. Silnik jest również turbodoładowany, a maksymalny moment obrotowy wynosi dwa tysiące trzysta niutonometrów. Spełnia on standardy emisji Euro sześć. Wszystko to jest zblokowane ze skrzynią Z F. A teraz uwaga! Autobus, który może poszczycić się mocą ponad pięciuset koni w swojej stajni, jest autokar Setra S czterysta trzydzieści jeden D T. Setry z serii czterysta produkowane były od roku dwa tysiące pierwszego, a w ciągu całej produkcji sprzedano blisko siedem i pół tysiąca egzemplarzy tych autobusów. Setra ta posiadała silnik od Mercedesa, a dokładniej jest to silnik Mercedes-Benz O M cztery siedem jeden L A. Jest to silnik diesla o pojemności prawie trzynastu litrów. Legitymuje się on mocą, tak jak wcześniej wspomniałem, ponad pięciuset koni mechanicznych, a dokładniej jest to pięćset dziesięć. Maksymalny moment obrotowy to dwa i pół tysiąca niutonometrów.
Silnik jest oczywiście uturbiony. Jest to dwupiętrowy autobus, a jego cena za młodsze roczniki to około miliona złotych. Na swoim pokładzie jest w stanie przewieźć siedemdziesięciu dziewięciu pasażerów. I na koniec zostawiłem dwa bardzo interesujące autobusy, które swoim wyglądem mówią o tym, że mamy do czynienia z prawdziwym monstrum. Zaczniemy sobie od Neoplana N sto dwadzieścia osiem Megaliner, który ma już kilka lat na karku. Wyróżnia go fakt posiadania czterech osi, a popularnymi rocznikami są te z końca lat dziewięćdziesiątych. Pod maską tego zawodnika znaleźć można było uturbiony silnik V osiem, legitymujący się mocą ponad pół tysiąca koni mechanicznych, a dokładniej pięćset trzy, chociaż przez te parę dziesiąt lat kilka już mogło uciec. Na jego pokładzie można było przewieźć dziewięćdziesięciu pasażerów, a sam silnik musiał być bardzo paliwożerny i obstawiałbym tutaj spalanie na poziomie czterdziestu litrów minimum. Za taki model trzeba byłoby teraz zapłacić około dwustu tysięcy złotych, ale trzeba pamiętać, że taki duży autobus oraz ogromny silnik to też ogromne koszta utrzymania. I na koniec coś specjalnego, czyli król tego odcinka. Może nie wyróżnia go fakt posiadania największej liczby koni mechanicznych, ale jest największy z tego zestawienia. Zanim myślę, że każdy by się obrócił na ulicy i pod jego maską znajdziemy królewskie V dwanaście. Mowa tutaj oczywiście o Neoplanie Jumbo Cruiserze. Autobus ten był produkowany w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piątym do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim i trafił on do Księgi Rekordów Guinnessa jako największy produkcyjny autobus. Znaleźć go również można było w zestawieniu największych autobusów na moim kanale i na ten odcinek oczywiście zapraszam po obejrzeniu tego filmu. Pod jego maską znaleźć można było silnik Mercedesa O M czterysta cztery A w układzie widlastym V dwanaście, legitymujący się mocą trzystu czterech koni mechanicznych. Jest to wartość, która nie była osiągalna w latach, kiedy ten Jumbo Cruiser wszedł do produkcji, a pojemność tego silnika wynosiła osiemnaście litrów. Brzmienie tego silnika jest wręcz nieprawdopodobne, zresztą sami posłuchajcie. Jeżeli chodzi o spalanie, to doszły mnie słuchy, że pięćdziesiąt litrów nie było niczym zaskakującym w tym kolosie. Z pewnością jest on ciekawostką na skalę światową i teraz robi ogromne wrażenie. A jakie wrażenie musiał robić swoimi rozmiarami, gdy wszedł do produkcji? Aż ciężko jest to ocenić. Ale na pewno fajnie, jeśli to wy ocenicie mój film i moją pracę. Będę za to bardzo wdzięczny. Napiszcie w komentarzach, który z tych autobusów zrobił na was największe wrażenie. Takich kolosów jest z pewnością więcej, tak więc jeśli o którymś nie wspomniałem, możecie to dodać w komentarzach. Oraz zapraszam na pozostałe filmy na moim kanale. Cześć!